Takie brudne Volvo? Tylko firma Rezbir. dwadzieścia pięć lat tradycji. Chemia do aut. Najlepsza. Musimy wypucować tą Wolwicę przed filmem. Zapraszamy, jak będzie czysta. Ła! Jak już powiedziałem, firma Rezbir, oni są dzisiaj naszym sponsorem programu. Zobaczcie, jak mówiłem, auto było czarne, było czarno jak wdy, a teraz jest białe jak na Śnieżce. Zaczynamy. Mieliśmy wiele pytań, wiele kontrowersyjnych pytań. Przemo, ciągle te B M W, Mercedesy, czy mógłbyś wziąć jakieś Volvo, jakąś wołowineczkę, jakiegoś Wolverina ze Sztokholmu, ze Szwecji? Mógłbym. Kraje skandynawskie. Wchodzę. Od was z Wolwicą. X C sześćdziesiąt dwa w benzynie, cztery buty napęd, niecałe dwieście kunia, panie. Czy to pojedzie? Ja nie wiem, ale zobaczymy już teraz. Auto białe i bardzo mi się podoba. Powiedzmy sobie szczerze, tak? Powiedzmy sobie szczerze. Nie wiem, co chcę teraz powiedzieć, ale powiem wam jedno. Nie można pomylić tego auta z żadnym innym. Volvo ma nowy charakter, od paru lat wjechało z nową linią i jest kurwa zajebiście. Podoba mi się. Podoba mi się ten suwo-jeepek. Suwo-jeepek od Wikingów ze Skandynawii. Byłem kiedyś w Szwecji, powiem wam, moi drodzy, było pięknie. Jest kurwa tam bardzo mało ludzi, tak? Drogi są jasne, proste, ale niestety wszyscy się podpierdalają, jak przekroczysz prędkość, już jeden do drugiego dzwoni, jest przypał. Także pozdrawiam was, chłopacy i dziewczyny ze Szwecji, ale my tu dopiero przetestujemy tego kozaczka. To ja wam dopiero pokażę, jak się testuje wołowinę ze Szwecji, u nas w Polsce. Szmery, bajery, gówna z dupki, T P, ładny grillek, ładne lebdy, ładne lampy, ładne zderzaki, ładny kolor. Dwie paki to kosztuje. No dwie paki to kosztuje, a to już nie jest za ładne. Cena już mnie nie, nie interesuje. Ale wygląd jest ładny. Powiem wam tak, nie ma wstydu, żeby gdziekolwiek się podjechać. Powiem wam tak, wiemy, że ruska mafia lubi jeździć G-klasami, tak? A mafia z Czempinia lubi jeździć Volvo. I to mi się podoba. Troszeczkę rozbieżność, ale tak też musi być. <laughs> O, mistrz czarnej opony! Wow, wow, to ja, firma Rezbir. Teraz wam pokażę, jak działa ten wypasiony środek. Powiem wam tak, wiecie co to jest? Jak ktoś ma umyte auto, a nie ma czernidłem zrobionych opon, to wiecie jak to wygląda? Jakbyście mieli brud pod paznokciami, dokładnie. A to jest ta wisienka na torcie. Zobaczcie, jakie to jest łatwe, jakie to jest proste. Wystarczy psiknąć tej chemii. Od dwudziestu pięciu lat na rynku. Niesamowita jakość, niesamowita renoma. To nie jest gówno z sieciówek. To jest prawdziwa chemia samochodowa. Wszystkie asortymenty, pełen wypas. Drodzy Państwo, polecam. Przemo Znawca. Czarne opony. Czarno jak w dupie. Dokładnie. Firma Rezbir. To jest to. Od dwudziestu pięciu lat. Camacho, nie słyszę, jesteście? Jesteście. Zaczynamy. Jedziemy! Dobra. Zaczynamy jechać tym wypasem. Wrażenie na początku jest takie, jest dobre, jest dobre, lecz dupy nie urywa. Szału nie robi, ale nie można powiedzieć, że jest patologia. Jest ładnie. Fajny ten monitor, zobaczcie taki bajer. Tu se robię pyk i tu se jadę tak. Pyk se jadę, temperatura druga, tem... Bardzo czytelny, bardzo fajny monitorek i to jest plus. Powiem tak, czy ja mam wam mówić o siedzeniach elektrycznych? O lusterkach elektrycznych? Tak! Siedzenia, lusterka, czujniki parkowania, czarna sufitówka. Wszystko jest bardzo fajne siedzenia. Te z pizdy, jak zawsze. O! A! A! Dobra, nie jedzie. Nie jedzie. Jest zamulony, ale generalnie jedzie się dobrze. Wyprzedzać raczej bym nie chciał tym samochodem. Chyba że jakiegoś paleczaka albo wózek, nie wiem, z zakupami ktoś będzie leciał na autostradzie, czy tam ktoś na hulajnodze. Wtedy można wziąć się za wyprzedzanie. dwa zero, niecałe dwieście koni. A czuję się, jakbym jechał jeden dwa, sześćdziesiąt koni. I jeszcze jeden cylinder jakby nie chodził. Przebierał. A to nie jest ważne, to nie jest ważne. Generalnie jedzie się fajnie. No kurwa, jak nie jest ważne, to jest bardzo ważne, czy auto zapieprza, czy nie. Wjechaliśmy tu w drogę z dziurami i już jest jazda, zbroja już jest obsrana, bo nie wiem, czy się zakopiemy na asfalcie. Tego jeszcze nie było, kurwa, zakopali się na asfalcie. Ale wszystko złożyło nas w programie. Dobra, fajnie tu wygląda. Yy, nawigacja tutaj na koło zegarów, bardzo ładnie. Ten panel sterujący, jakieś radia, nawiewy, wszystkie pierdoły świata, dzikie węże, góra z dupy i tak dalej i tak dalej. Dokładnie. No i tyle, no i tyle. Mało przycisków i to mi się podoba. Nie lubię tutaj klawiatury, nie lubię tutaj kurwa komputerów, jakieś tysiąc pięćset guzików, przycisków, nie wiadomo do czego one są. Ale są, no niektórzy lubią kurwa mieć żyrandole w samochodzie i pasuje, no. Ja nie lubię. Ale auto ładne, auto ładne chciałbym mieć. A nie, czekaj, teraz wjedziemy tu tak trochę ten, bokiem. Uuu.
Dobra, dobra. Jest, jest, offroad jest na pełną pi, ale nie lubię offroadu. Ja nie lubię morsować. Oczywiście lubię zamorsować nad Morzem Śródziemnym w lipcu. Ja troszeczkę inaczej. Offroadować nie lubię, ale drifty na rondzie robić lubię. Ale skupmy się na Wolwicy tutaj, na Wolverinie tak zwanym, wołowina paszczetowa. Mortadela zmielona. Nie, ale ładnie, ale powiem wam tak, tu kurwa twarde, nie? Tu też twarde, nie? I to mnie trochę, ten środek jest taki trochę buraczany, buraczany bym powiedział, wiecie, no nie jest, nie jest, to nie zrobiło na mnie szału. No i tak, no oczywiście ja już nie będę mówił o wyposażeniu, ale powiem, żeby nie było, że nic nie gadam. Asystent trzymania pasa ruchu, oczywiście on sam wychwyci człowieka, sam zahamuje, no ale przed chwilą nie zahamował, kamerzystę by zabił i sam by musiał se nakręcać. Test pizdy jest patologia, nie jedzie, no ale ten znaczek, kółko ze strzałką w prawo, no taka trochę, taki trochę sandaż naleśnik bym powiedział ten znaczek. No ale nieważne, no, jedzie się dobrze, no. Tak już powiedziałem, no. Ekipa z Dżibuti, czy tam z jakiegoś tam Kongo, czy Togo, to by się tam podniecali, ale no ja, no ale R-Design, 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 R-Design. No, może być. Tak.
Może być, może być.
trzy plus, a to jest bardzo ważne. Bezpieczeństwo wolno to podstawa. Zobaczcie, jak sobie ten tablecik tu wszystko chodzi. To jest wszystko tu pach, kod pin, nie znam, dobra, wodzę. Ale wszystko sprawnie, czy... Wszystko sprawnie, czytelnie.
Anuluj, anuluj.
Anuluj, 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 anuluj i chuj, a chuj. No i...
Tu jest.
Anuluj. Dobra, jest anuluj, miało być czytelnie, miało być bezpiecznie. Ale tu wszystko. Redukcja ochrona, lake capital eight, contract sanity, automat limit, pręd, pojazd. Wszystko jest, panie, wszystko jest. A to ładnie wygląda. Start, stop, zabijacz silników. Zabijacz! I my to wyłączamy. Boże, ale wszystko ładnie, naprawdę czytelnie, wszystko. Tak, bluetoothie oczywiście, bluetoothie, wszystko jest. Damy mu. Nie, nic mu nie damy. Jedzie się ładnie, jedzie się przyjemnie. Ja. Przyspiesza niesamowicie. I żegnam się z Państwem, ale nim się pożegnam, podziękuję firmie Rezbir, chemia samochodowa od dziewięćdziesiątego trzeciego roku z tradycją, z renomą, najlepsze produkty. Dziękuję im, oni byli dzisiejszym sponsorem programu i żegnam się ja, Przemo Znawca, i subskrybujcie i oglądajcie te przyszłe i te poprzednie programy. Ciao, jadę Wolwicą Wolverinem. Bity, panie? Bity? Nie.